Wiedzieliście o tym, że w tamtym roku Disney wypuścił taki film jak Życzenie? Otóż ja wiedziałem, że coś takiego powstało, bo wylała się masa krytyki na tą animację. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was ze szybkim omówieniem disneyowskiej animacji Życzenie, tak żebyście sami mogli zdecydować o tym, czy ta animacja jest słaba, czy jednak dobra. Tylko chciałbym Was jeszcze poprosić o zostawienie tutaj łapeczki w górę oraz subskrypcji dla rozwoju kanału. A teraz przejdźmy do tego filmu. Ta animacja zaczyna się dokładnie tak samo jak Shrek, czyli od książki, która ma za zadanie nas wprowadzić do całej animacji. Właśnie z niej się dowiadujemy tego, że ludzie od wieków mieli marzenia, a co za tym idzie, mieli również życzenia, które to miały spełniać ich marzenia. Generalnie takie to było masło maślane, ale idziemy dalej. Następnie ten czarodziej postanowił, że osiedli się na bezludnej wyspie i w zasadzie wszystkich zaprasza do siebie, zarówno tych biednych, jak i bogatych. Jeżeli spodoba mu się wasze życzenie, to on je spełni. Po chwili się okazuje, że naszą narratorką oraz główną bohaterką tej opowieści jest Asha, która też dorabia sobie jako przewodnik. Już w czwartej minucie tego filmu dostajemy piosenkę, z której to dowiadujemy się tego, że ten magiczny czarodziej nie tylko zna się na magii, ale też jest królem tej wyspy. Chwilę później w końcu dowiadujemy się też tego, że nazywa się Magnifico i na swojej wyspie on stwierdził, że ustanowi takie prawo, że każdy w momencie ukończenia 18 lat może mu podarować swoje życzenie. I jak mu się ono spodoba oraz będziesz mieć farta, to zostanie ono spełnione. Albo możesz mieć pecha i jak dziadek Aszy mieszkać na tej wyspie 100 lat i nie mieć spełnionego żadnego życzenia. W ogóle to wszystko bardziej mi przypomina tutaj kult niż jakieś królestwo, bo macie gościa, który zna się na magii i w zasadzie każdy go traktuje jak Boga, bo może będziecie mieć cień szansy na to, że on spełni wasze życzenie. Ale powróćmy sobie do filmu. Nasza bohaterka idzie do królewskiej piekarni, w której to jej przyjaciółka piecze ciasteczka dla króla i ona sama go określa ciasteczkiem.
<laughs> Rozmowa o pracę z naszym lukrowanym królewskim ciasteczkiem do schrupania.
Następnie dowiadujemy się tego, że Asha stara się o to, żeby mieć praktyki u króla, które mają tak naprawdę polegać na tym, że zostanie ona jego osobistym lokajem. To właśnie wtedy po naszą bohaterkę przychodzi królowa i mówi jej, że król czeka na rozmowę z nią. Chwilę później Asha chce dotknąć zakazanej księgi, ale wtedy zaczynają ją atakować robaki i zjawia się wtedy Magnifico, a następnie przepędza całe to robactwo od niej i zaczyna się potem chełpić, jakim to on nie jest świetnym czarodziejem i co ona by zrobiła, gdyby on nie przyszedł na czas, co jak dla mnie to jest dosyć dziwne, bo przed chwilą jego żona po nią poszła i powiedziała jej, że na nią czeka król. No ale dobra. Po krótkiej rozmowie dowiadujemy się tego, że Asha straciła ojca w wieku 12 lat, przez to, że był ciężko chory. I na tą informację nasz magik odpowiada jej, żeby ona się nie smuciła, bo on stracił dwójkę swoich rodziców, jak był mały. I wtedy on stwierdza, że łączy ich bardzo dużo i postanawia jej pokazać swoją pracownię, w której to Asha widzi wszystkie życzenia poddanych. Wtedy nasz magik zaczyna śpiewać o tym, że jak ktoś mu odda swoje życzenie, to następnie zapomina tego marzenia i on musi się tymi życzeniami zaopiekować. I wtedy Asha odnajduje marzenie swojego dziadka i pyta się naszego czarodzieja, czy może on je spełnić tak na setne urodziny. On wtedy jej mówi, że jej dziadek zażyczył sobie, że chciałby zrobić coś w życiu wielkiego, przez co zostanie on zapamiętany. Na to pan magik mówi jej, że nie spełni tego życzenia, Bo co jeżeli zostanie zapamiętany z tego powodu, że przeprowadzi rewolucję i ich wspaniały król zostanie obalony? Wtedy ona się go pyta, czemu on nie zwróci takiego marzenia jej dziadkowi oraz innym ludziom, żeby oni sami mogli próbować na własną rękę spełniać swoje marzenia. Po tej kwestii Magnifico się zdenerwował i powiedział Aszy, że to on jest tutaj magikiem od ponad wieku i tylko on wie, jak trzeba z życzeniami postępować. Następnie on na scenie zaczyna znowu czarować, po to, żeby wszyscy nim się zachwycali i spełnia marzenie jakiejś babeczki polegające na tym, żeby ona szyła najładniejsze suknie i przy okazji mówi Aszy, że oblała próbę na jego asystentkę i ma się wynieść z zamku. Kilka scen dalej ona wraz z rodziną świętują setne urodziny jej dziadka i wtedy ona chce mu wyjawić, jakie było jego życzenie, żeby je sobie przypomniał. Wtedy on jej tego zabrania i zaczyna na nią krzyczeć, że skoro jego pan nie chce spełnić tego życzenia, oznacza to, że robi to słusznie i on musi się podporządkować woli króla. Wtedy Asha ucieka z domu do lasu i znowu dostajemy piosenkę. Tym razem o tym, że ona chciałaby spełniać życzenia wszystkich osób i być lepszą strażniczką życzeń niż Magnifico. Po tym jak to wypowiada, nagle spada na ziemię magiczna gwiazdka. Następnie kiedy ona już zeszła na tą ziemię, to nagle wszyscy mieszkańcy wyspy poczuli jej moc. I wtedy nasz magik stwierdził, że dzieje się coś niedobrego i musi lepiej się przyjrzeć tej całej sytuacji. Za to w tym samym czasie Asha została poinformowana przez gwiazdkę, że ma do czynienia z gwiezdną mocą i ta mała gwiazdka zaczęła wokół siebie czarować. I następnie ta mała koza, która chodziła za Ashą, zaczęła gadać.
To chyba jakaś lipa, nie magia. O!
Rany, rozumiem koziołka.
Ja gadam.
Swoją drogą ta mała gwiazdka przypomina mi tutaj tego duszka z filmu Mario. On był świetny, ale powróćmy sobie do naszej animacji, w której to znowu mamy śpiewanie. I może trochę na to narzekam, no ale bez przesady, na 30 minut filmu już piąty raz śpiewają. Tym razem akurat śpiewają zwierzęta, o tym, że również mają marzenia. Później Asha stwierdza, że poprosi gwiazdkę o to, żeby ona spełniła wszystkie marzenia mieszkańców. Ona wtedy na to się zgadza. Tylko pojawia się wtedy jeden mały problem, mianowicie te życzenia musiałyby polecieć do gwiazd, żeby zostały spełnione. Jednakże żeby tak się stało, to Asha musi zakraść się do pracowni czarodzieja, a jedyną tajną drogę znała jej koleżanka z kuchni. I wtedy ona zabiera tam swoją kozę oraz gwiazdkę i oboje urządzają w kurniku niesamowitą kurzą imprezę. Następnie jej znajomi się tego dowiadują, że Asha ma magiczną gwiazdkę i postanawiają jej pomóc. Chwilę później Asha wraz z kozą i gwiazdką włamują się do pracowni Magnifico, natomiast jej przyjaciele starają się odwrócić jego uwagę, po to żeby ona miała czas uwolnić te życzenia. Jednakże znowu dostajemy kolejną piosenkę, w której to Magnifico ponownie zachwala samego siebie, ale co ważniejsze, przychodzi on do swojej pracowni, w której to ukrywa się Asha i w trakcie tej piosenki ona zabiera życzenie swojego dziadka i ucieka windą kuchenną. Natomiast nasz mag stwierdza, że on nie będzie się dzielić z nikim magią, więc postanawia sięgnąć po zakazaną księgę. W tym samym czasie Asha wraca do swojego domu i oddaje życzenie jej dziadkowi. I ten jakby nigdy nic stwierdza, że w sumie niepotrzebnie oddawał to życzenie Magnifico i jak je teraz ponownie wchłonął w siebie, to powróciły mu chęci do życia.
Ono
Przecież należy do mnie.
Chwilę później Magnifico poprzez użycie czarnej magii dociera do źródła energii i w taki sposób on wbija do domu Aszy i wtedy on bierze życzenie jej mamy i je niszczy. Tutaj pojawia się moje pytanie do Disneya. Czy wy naprawdę zrobiliście złola, którego najgorszym czynem było niszczenie cudzych marzeń? Wracając do filmu. Nasi bohaterowie przy pomocy magii gwiazdki uciekają z domu, natomiast sam czarodziej wraca do swojego zamku i stwierdza, że jest za słaby, by pokonać gwiazdkę, więc musi sobie zrobić różdżkę, która pozwoli mu się stać bardziej potężnym. Wtedy Asha stwierdza, że nie pozwoli mu na zniszczenie kolejnych marzeń innych ludzi i każdy zasługuje, by mieć swoje życzenia oraz marzenia dla siebie. Następnie po tych słowach ona postanawia powrócić do zamku, by tym razem uwolnić wszystkie życzenia. W międzyczasie król postanawia zrobić wielkie zgromadzenie mieszkańców, by im powiedzieć, że Asha jest tą złą. W tym samym czasie do królowej przychodzi gadająca mysz, która przekazuje jej wiadomość od Aszy, że ona musi być tą dobrą i Asha prosi ją o pomoc w powstrzymaniu jej męża.
Tak, gadająca mysz, ale spokojnie, jestem ekologiczna.
W tym samym momencie on przemienia jej śpiącego kolegę z początku filmu w oddanego sobie sługę, który to zaczyna kablować na innych przyjaciół Aszy, że oni są w zmowie z nią. W tym samym czasie oni się wymykają z tego zbiorowiska fanów króla i w katakumbach spotykają Aszę, która zaczyna im śpiewać o tym, że muszą powstrzymać złego króla. I oczywiście ta piosenka zaczyna ich motywować do działania i Asha wraz z przyjaciółmi postanawiają stawić opór złemu królowi. Nasi bohaterowie postanawiają wykonać następujący plan, mianowicie Asha miała ociągnąć jak najdalej się da złego maga od zamku, a w tym samym czasie jej znajomi mieli otworzyć dach jego wieży, żeby życzenia wyleciały do nieba, po to, żeby one mogły wrócić do ich właścicieli. I czy tylko ja się tutaj dziwię, dlaczego najpotężniejszy mag ma liny specjalne do otwierania dachu, natomiast do otworzenia drzwi już używa magii, to do otworzenia dachu już tej magii nie mógł po prostu użyć? W każdym razie jak oni próbowali otworzyć ten dach, w tym samym czasie Asha ociągała złego czarodzieja za pomocą magicznej różdżki, którą dała jej gwiazdka. Nagle dostajemy niesamowity zwrot akcji, bo wszystkie życzenia lecą sobie do nieba. I kiedy każdy myśli, że to już jest koniec, to wówczas okazuje się, że Aszę gonił Simon, przemieniony w Magnifico. Natomiast sam czarodziej specjalnie pozwolił otworzyć dach, po to, żeby zwabić gwiazdkę do siebie. I zaraz po tym wydarzeniu Aszę ratuje gadający niedźwiedź. Tak po prostu.
Dzięki, John!
Nie ma za co, dziewczyno!
I w tym samym czasie nasz zły król wysysa całą moc, którą miały w sobie życzenia oraz przy okazji wysysa moc gwiazdki. I wtedy mówi Aszy, że on jest najpotężniejszy w całym królestwie oraz przy okazji najprzystojniejszy. Kiedy wszyscy już myślą, że to jest koniec i każdy padnie do jego stóp, nagle wszyscy zaczynają śpiewać o swoich życzeniach, przez co jego magia przestaje działać. I on, żeby ich powstrzymać, wysyła na nich ze swojej różdżki wielkiego bąka, ale oni dalej śpiewają i z złego czarodzieja ich śpiew wydobywa wszystkie ich życzenia. I nawet ten śpiew uwalnia gwiazdkę, a następnie nasz czarodziej zostaje wciągnięty do różdżki, a gwiazdka oddaje wszystkim ich życzenia. I chyba żadnego gorszego zakończenia w żadnej animacji Disneya to ja po prostu nie widziałem. Przecież ten zły charakter był tak beznadziejny, że go pokonała piosenka, ale to jest oczywiście moje zdanie.
Przy okazji w samym filmie można było znaleźć dziesiątki nawiązań do poprzednich filmów Disneya, ale to wynikało z tego powodu, że kiedy on był wypuszczany, to mijało stulecie Disneya. I jeżeli wam by było mało piosenek, które pojawiły się w trakcie filmu, to po napisach pojawia się jeszcze krótki urywek tego, jak dziadek Aszy gra na gitarze. Dajcie znać w komentarzach, czy według was ten film był dobry, czy też nie. Osobiście uważam, że jak na film z okazji stulecia Disneya, wyszedł on im po prostu słabo. Ale oczywiście to jest tylko moje zdanie. W taki sposób prezentuje się cała animacja o tytule Życzenie. Ode mnie dzisiaj to na tyle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so addicted, it has to end. But why do I keep holding your hand? I am stuck and I'm hypnotized. Visions of you come and stay the entire night. My mind is blurry, rescue out of sight. Crazy me.